Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Gradania na planszy. Dzisiaj powiem Wam e, bardzo krótko na temat dodatku, dodatku do gry Concordia. Już kiedyś ją e, go recenzowaliśmy. E, tak wygląda instrukcja do tego dodatku, a dodatkiem jest plansza. Plansza, którą tutaj widzicie. Plansza jest dwustronna. Mamy tutaj planszę tak zwanej Germanii i to jest ta, na którą patrzycie. I mamy po drugiej stronie planszę Brytanii. Już Wam pokazuję. Ona jest pozioma. Jest sugerowana dla mniejszej liczby graczy. Jak widzicie, mamy tutaj standardowo jak w Concordii, tak? Miejsce na zakup kart. Plansza, która jest, widzicie, jest mniejsza, jest ciaśniejsza. Dużo połączeń wodnych, czyli praktycznie całą wyspę możemy sobie mm, objechać naokoło. I tutaj w przypadku Brytanii nic, za, za dużo się nic nie zmienia, e, oprócz tego, że nie mamy w ogóle e, żetonów A, czyli miast z żetonami A w ogóle e, nie ma i tym się to wszystko, e, tym się to, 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 to będzie różniło. Miejsce startowe w tym przypadku to jest Portus Itius, czyli tutaj na, na dole po prawej stronie, e, oraz Londinium, czyli tu. Także jak widzicie, dość blisko siebie rozpoczynamy, tak jak w przypadku wersji podstawowej. Druga strona, czyli strona Germanii, to strona, która no sporo, sporo tutaj jest, prawda, mamy e, naprawdę dużą, dużą planszę i tutaj mamy dość e, dużą e, zmianę, jeżeli chodzi o zasady. Mianowicie pomiędzy niektórymi e, miastami, na przykład pomiędzy Aliso a Nidą, znajdują się takie, nie wiem jak nazwać, watchtower, tak, takie jakieś takie wieże, w których, patrzę teraz w instrukcję, nazywane, nazwane to jest rzymskie zameczki. I w tych rzymskich zameczkach, jak sobie rozłożymy sobie bonusy na tej małej planszy, czyli te rzeczy, które będziemy sobie tutaj podwójnie punktować, to z pozostałych w sposób losowy wkładamy właśnie do tych rzymskich zamków te znaczniki, tam nie wiem, z winem, z, z, z żytem, zbożem i tak dalej, i tak dalej. I zmiana jest taka, że po pierwsze, na tej planszy mamy, nie mamy jako takich drog wodnych, mamy natomiast drogi wodne, które jak widzicie są rzekami. Te rzeki są tutaj gdzieś tam się sobie funkcjonują. Pierwsza zmiana jest taka, że po pierwsze, używając architekta możemy poruszyć się dwoma, dwa razy statkiem i raz na lądzie, czyli łącznie mamy trzy ruchy. W każdym innym przypadku mamy ruch jeden. Druga rzecz, na jednym takim wodnym szlaku może stać więcej niż jedna łódka, co było nie do pomyślenia w wersji podstawowej.
W przypadku poruszania się po tych normalnych ścieżkach tylko jedna osoba może stać na takiej ścieżce. Rozpoczynamy sobie w Bazylii, czyli rozpoczynamy sobie w, już Wam pokazuję, bo Bazylia i kolonia Agrippina. Kolonia Agrippina jest tutaj, a Bazylia jest tutaj, czyli po dwóch różnych stronach planszy, jak widzicie, czyli jest troszeczkę inna plansza niż, niż wszystkie trzy pozostałe. I mamy kolejną rzecz. Jeżeli zagrywamy trybuna, czyli gramy tą kartę, która kończy nam wykładanie kart i zbiera nam karty z powrotem, to jeżeli nasz, e, nasz żołnierz, czyli ten kolonista, stoi sobie między miastem a takim zamkiem rzymskim, to ma prawo wziąć ten bonus i z tego bonusa wziąć adekwatny do tego bonusu, do tego bonusu zasób. Także jest tutaj trzy tak naprawdę poważne zmiany. Pierwsza zmiana to jest taka, że mamy więcej ruchu. Druga, że zaczynamy w dwóch różnych miejscach planszy. Trzecia, że możemy w sposób jeszcze inny, aniżeli poprzez prefekta, czyli poprzez wywalanie prowincji zbierać zasoby. Także tak wygląda, tak wygląda dodatek do gry Concordia. Mówię bardzo krótko, bo możecie sobie cofnąć gdzieś tam i poszukać sobie, jak się grało w Concordię. Tak wygląda opakowanie, w której, którym można dokupić sobie odrębnie mapę lub można dokupić już nową grę, która ma obie mapy. To, to jest bardzo ważne, czyli ma obie mapy i ma troszeczkę inaczej wyglądające niż w podstawce zasoby. Zdecydowanie troszeczkę ładniej te drewienka wyglądają. Zapraszam Was do posłuchania, co mam do pytania, jak się nam grało z tym dodatkiem, czyli czy dodatek rzeczywiście dużo zmienia i dużo wprowadza do rozgrywki. To znajdziecie na znadplanszy kropka p l i dziękuję Wam za obejrzenie filmiku. Zapraszam na kolejne. Dzięki i do zobaczenia.